W opracowaniach naukowych, między innymi archeologicznych, bardzo ważna jest dokumentacja rysunkowa. Zaglądamy teraz do muzealnej pracowni rysowniczej.
Witam Państwa w pracowni rysowniczej Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego w Łodzi. Pracownia najczęściej współpracuje z naszymi działami archeologicznymi, które zajmują się okresami od najstarszych paleolitycznych po późne średniowiecze i nowożytność. I takie właśnie też zabytki trafiają do pracowni. Najczęściej ceramiczne, metalowe, kościane, rogowe, zdarzają się drewniane i oczywiście krzemienne. W pracowni powstaje dokumentacja rysunkowa, więc na każdym rysunku musi być zawarta metryka, skąd zabytek pochodzi, musi być skala, muszą być wszystkie pomiary zawarte, jak i cechy charakterystyczne. I właśnie zadaniem rysownika w pracowni rysowniczej jest dokładne obejrzenie zabytku po to, żeby jak najwięcej tych cech charakterystycznych odnaleźć, wydobyć. Najczęściej są to na przykład, no, poza ornamentem oczywiście, znaki garncarskie, znaki kowalskie na broni. Tutaj rzeczywiście trzeba bardzo dokładnie zabytki oglądać, dlatego że są to przedmioty często skorodowane i znaki są słabo widoczne. Jednocześnie, jeżeli chodzi o zabytki ceramiczne, często zdarza się, że ornament znajduje się wewnątrz naczynia, co też trzeba na odpowiednim rzucie narysować. Dokumentacja rysowana jest w celu no, używania później w katalogu muzealnym, ale głównie też do publikacji. Rysunki w tej chwili najczęściej powstają w formie już komputerowej z użyciem tabletu graficznego i odpowiednich programów graficznych. Jest jeden rodzaj zabytków, który niestety nie daje się technologii, że tak powiem, a przynajmniej ja nie osiągnęłam tej umiejętności. Chodzi o zabytki krzemienne. W, akurat w przypadku tych zabytków najlepiej e, udaje się osiągnąć najlepszy efekt, rysując piórkiem, tuszem na kalce. Często ostatnio pada pytanie, po co rysować zabytki, skoro można zrobić zdjęcie. Rzeczywiście powstają w tej chwili piękne zdjęcia zabytków archeologicznych, ale o ile na tych zdjęciach widać fakturę, widać kolor zabytku, to czasem się zdarza, że nie widać na przykład ornamentu. Wtedy e, można powiedzieć, że Rysunek jakby uzupełnia zdjęcie i najczęściej właśnie obydwie te formy występują jako uzupełnienie. Dla mnie jako rysownika najbardziej komfortową sytuacją jest, kiedy rysując zabytek mam do dyspozycji swój rysunek zrobiony na podkładzie z papieru milimetrowego, mam zdjęcie, to oczywiście też w odpowiedniej skali i właśnie zabytek. I wtedy ta rekonstrukcja, dokumentacja jest najwierniejsza, najwięcej, ornament, naj, naj, najwięcej elementów widać. Równie komfortową sytuacją jest, kiedy trafia do pracowni zabytek w ogóle niezniszczony lub też zrekonstruowany na przykład w pracowni konserwacji zabytków ceramicznych czy metalowych. Niestety zdarza się, równie zresztą często, że trafiają tylko fragmenty zabytków. Wtedy zadaniem rysownika jest wyłapanie czy średnicy, czy odpowiednich pomiarów, żeby jak najwięcej na takim rysunku pokazać i jak najwięcej zrekonstruować. Chciałabym na koniec dodać, że praca w pracowni rysowniczej jest specyficzna, jest bardzo ciekawa o tyle, że trafiają tutaj, owszem, zabytki bardzo popularne, powszechne, ale trafiają też okazy najpiękniejsze, najwspanialsze, które często nie trafiają na wystawy, ale muszą być zakatalogowane, muszą być zadokumentowane. I to wtedy ja mam do czynienia z takimi zabytkami.